Witam, witam, drogi widzów. No, w dzisiejszym odcinku sobie pogadamy o Need for Speed Most Wanted. O, sobie wyjdziemy, czy w ogóle ktoś gra. No. Pamiętam, jak dużo ludzi grało. No, w dzisiejszym materiale sobie pogadamy o Need for Speedzie Most Wanted Online, dlaczego EA jeszcze nie wyłączyło. A na przykład Microsoft będzie wyłączyć, albo już włączył serwery w Forza Horizon 1, 2. Czyli pierwsze w dwóch częściach. A na przykład EA dalej nie włączyło serwerów Most Wanted 2012. I wiadomo, moje zdanie jest takie, że EA nie włączyło, dlatego że to jest idealny multiplayer, żeby pograć z znajomymi. I to jest najlepszy multiplayer w serii Need for Speed. No, sprawdźcie, czy ktoś w ogóle gra. Zobaczymy. Aha. Wywaliło. A, nie wywaliło. Czyli grają. Grają ludzie. O, idealna sesja się znalazła. No widzicie, ludzie grają jeszcze o tych godzinach. O, widzicie. Jak gra była za głośna, to napiszcie w komentarzach, bo nie mogę tak po prostu sprawdzić. No, za oknem jest burza i nagrywa odcinek. Nie wiem, czy to będzie przeszkadzać. A, i też jest i ten pytanie. Będziecie się pytać w komentarzach, dlaczego nie nagrywam. Na przykład z jakiegoś specjalnego urządzenia, na którym można nagrywać. Dlatego, że nie mam. No i też dlatego, że... No i dlatego nagrywam telefonem. No jak patrzę na podgląd teraz, no to ładnie wygląda dość. Super. Zawsze mi źle szło. A na moim głównym koncie, no to już mam wszystko zrobione i mam z 3 miliony tych punktów, czyli tego SP. Punktów poszukiwań, albo jakoś tak.
Ale widać, że ludzie grają. I też dlatego EA nie włącza serwerów. Dlatego, że ludzie jeszcze w to grają. I chyba na razie nie będzie włączać. I może w ogóle nie włączy, albo włączy. Bo widać, że EA, jak czytałem, to EA włączyło w FIFA, w Battlefieldzie chyba? Chyba w Battlefield 2042 włączyło? A no i w FIFA. A w Need for Speedach to nie jeszcze. Na przykład 2015 nie włączyli i chyba bodajże nie wyłączą. Ze względu na to, że tam chcesz zagrać fabułę, to musisz grać online. I chyba mieć plusa. Tak mi się wydaje. Ale zrobiliśmy. Ale widać, że ludzie grają. Gra. A, już wyszli. Trzy osoby. Tak jak w GTA Online. Tak jak GTA Online. Będę porównał do GTA, dlatego że GTA tak samo jak no, Need for Speed. Że ludzie grają w to, a już nie grają online, bo nasz kochany Rockstar wyłączył. A na PlayStation 3 to było pierwsze online. GTA Online. To, nie, jeszcze GTA 4 miała multiplayer. Jeszcze GTA 4 miała multiplayer. No i tak pogramy sobie na luzie i się. Kurde, tak się niewygodnie trochę gra na tym padzie, ale nie można grać na padzie na DualShocku, niestety. No i też sorry, że telefonem, ale nie mam nagrywki, żeby nagrywać. Nie wiem, czy w ogóle jest. Ale weźmy sobie Bugatti. Ale tak możliwe, że kiedyś wyłączą, bo jak w FIFA i to podobne wyłączyli, no to też w Need for Speed Most Wanted, ale jak ja zauważyłem, to on wyłączali z Chyba Hot Pursuit 2010 to chyba działają. Tak mi się wydaje. Jak chcecie, to mogę nagrać odcinek o Hot Pursuit 2010. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie. To nagram. I sprawdzimy, czy działają. Czy działają serwery. Bo według mnie jest wibracje takie głośne, ja. Może ich wyłączyć? Ja. Co jest? O! Co jest z tym padem? O! Aha. Display? Jest, co się dzieje z tym padem? Gameplay. Może tu? Nie ma. Select. Co jest? R1. Ale widzicie, co się dzieje z tym padem. Driftuje. Dobra. Nic nie naciskam. Uuu, dobra. Pagani. Pagani Zonda. No i też ludzie dołączają. Jak widać. Widać, że ludzie dalej dołączają do gry. Trochę podgłośnie. Kurde, aha, no. Speed list. I to jest fajne. Są różne challenge, wyścigi. No i też drift. Też drift jest. Ale trochę podgłośnimy do 50, może do 40. Możecie sobie posłuchać, ale nie wiem, czy będzie taki idealny dźwięk. Będzie taki dziwny dźwięk. Na tym coś taki trochę słaby. Postaram się nie uderzać w nic. No i możecie sobie posłuchać na przykład tej Pagani.
No, postaram się do 10 minut zrobić materiał o tym. I nie będzie żadnych tych rzeczy, że wow, tam to się dzieje. Dobra. To jak widać, serwery działają w 2023 roku. I ludzie tak samo. No, dwie osoby przed chwilą było. Sami widzieliście na początku materiału 5 osób, albo 2, albo 7 osób, ale jak widać, ludzie grają. Return to meet up. Dobra, sobie wjedziemy. No to w dzisiejszym odcinku byłoby na tyle. No i do zobaczenia. No, może live będzie. To do zobaczenia na live lub na odcinku. Cześć.